Hej wszystkim, z tej strony Paula, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego tydzień temu nie było aktualizacji. Ogólnie to nagrałam, ale coś nie chciało mi się wysłać ta aktualizacja i miałam pewne problemy. Ale no już nie chciałam mi się walczyć z tym komputerem, bo stwierdziłam, że w sumie i tak tam nic się prawie nie działo, tak samo jak w tej aktualizacji, ale dobra. To jeszcze nie koniec zimy. Witaj, mamy nadzieję, że świetnie się bawiłeś, świętując Nowy Rok. Jesteśmy niesamowicie podekscytowani zbliżającymi się 12 miesiącami, ale na razie powspominajmy nasz fantastyczny zimowy festiwal. Okej, zmieniaj aktywności, aby zdobyć pominięte gorące pozdrowienia. W tym tygodniu masz możliwość zdobycia gorących pozdrowień, które być może w grudniu ci mknęły. Sprytny Aurorus wymyślił sposób na cofanie się w czasie. Udaj się do Aurorusa, który znajdziesz... Go znajdziesz... O Boże, czekajcie, zgubiłam. O, przy chatce pani Holdsworth. By zmienić godzinę, to działanie nie jest zbyt precyzyjne, więc trafisz do losowego momentu ostatnich tygodni wydarzenia zimowego. Okej, to jest spoko. Rozmawiaj i wspominaj. Nagrody obchody Nowego Roku wciąż trwają. Niektórzy z twoich ulubionych mieszkańców Jorvik przybyli trochę później, dobra. Sklep bonusami dla wszystkich graczy, którzy kupili konto Star Raider, korzystając z płatności jednorazowej. W sklepie z bonusami Moran czeka na nas nowy przedmiot. O, no to fajnie, dobra, ja będę już sobie powoli jechać. Powtarzamy, to ostatni tydzień zimy. Nie chcemy, byś przegapiła swoje zimowe nagrody. Masz czas do kolejnej środowej aktualizacji, by pozbierać gorące pozdrowienia. Dobra, i wymienić je na wyjątkowe nagrody, bla bla bla. Jeśli zostaną ci jakieś gorące pozdrowienia, możesz je zachować do następnej zimy. O Boże. No to to jest spoko. Zniżki. Konie hałtykińskie Marwari będą przecenione jeszcze tylko przez tydzień. Hałtykińskiej generacji trzeciej kosztuje teraz 553 Starcoinsy, Marwari tej samej generacji 760. Ja chyba się skuszę na Achała, bo w sumie no trudno i tak ostatnio <laughs> wytrenowałam już swoje konie wszystkie na dziewiąte, tylko tego muszę wytrenować. Kupię, bo no bo muszę po prostu kupić. Dobra, pojedziemy, a może czekać najpierw do sklepu z bonusami. W następnym tygodniu Mark, były jeździec olimpijski, pojawi się w stajni Jorvik, by zorganizować nowy wyścig. No, to spoko. Trochę lagi są, widzę, na serwie i tak, okej. Co to jest? Kask do jeżdżania, naprawdę. Kurde, a fajne. Wezmę sobie go. Tutaj mamy jeszcze jakieś rzeczy nieodebrane, ale ich nie chcę, bo są brzydkie. No spoko kask, spoko, spoko. Dobra, pojedziemy jeszcze do tego typa, zobaczyć co i jak tam się dzieje.
O, a to... Wy co? Aha, czyli u nich też mogę wymienić. No ja mam ogólnie wszystko. Nie wiem, dlaczego mi się to pokazuje, że drugi raz mogę zdobyć, ale mam to jakby wszystko. Magazyn, no tak. O, to nawet mogę wam pokazać. Oczywiście, że mam wszystko. Fajnie, że mi się nie chce załadować. Tu gdzieś miałam o głowie. Czaprak gdzieś tu też był. Się załaduje o tu czaprak i w ogóle. No, dobra. U tego typa może zmieniać aktywność. Dobra. Chodźcie, chodźcie wszyscy i zakręćcie kołem fortuny przy zorzy polarnej. Zmęczyły cię bieżące aktywności? Przegapiłaś jeden dzień i chcesz wrócić? Nie możesz znaleźć gorących pozdrowień? Pozwól, że zajmę twoje obecne aktywności na 3 losowe. Okej, możesz tutaj zmieniać aktywności tak często, jak tylko masz na to ochotę. Tutaj możesz otrzymać losowe zorze polarne z aktywnościami, które zmieniają się tylko dla ciebie. Okej. Dzięki temu możesz zbierać gorące pozdrowienia i zobaczyć aktywności, które przegapiłeś zimą. Za każdą aktywność możesz codziennie otrzymać jedno gorące pozdrowienie. Jeśli wybierzesz tę opcję, zorza nie będzie już się automatycznie zmieniać co godzinę do końca twojej sesji gry. Wyloguj się, a następnie zaloguj ponownie, by zorza synchronizowała się z innymi graczami. Dobra. Zmień aktywność zorzy. O wow, i tak możemy sobie zmieniać. Ej, mega, mega, mega fajnie. Pojedziemy sobie tutaj zobaczyć, co tutaj jest. Obstawiam, że jest ten głupi śnieg, ale okej. Pojedziemy, bo czemu by nie. Już tego konia już dzisiaj na ten 9. poziom wytrenować. Bo jeszcze jak chcę tego achała, to... Aha, dobra, to są te sarenki, to w sumie możemy sobie zdobyć. Ostatnio mi uciekło jakoś dziwnie, ale okej. Się jakoś w nie wjechałam. Dobra, lecimy. Już tak lecę na całego, bo już mi się nie chce czekać czasami. Dobra, elo. No, mam dosyć mało pozdrowień, bo wydaję ciągle APD tylko dla konia. Nie wiem, jakoś tak mam. No i w sumie co? I to w sumie na tyle w tym odcinku. Ale żeby nie było aż taki krótki, to pojedziemy kupić tego Achała, bo już wolę naprawdę kupić niż potem wydawać więcej Starcoinsów na jego kupno. Marwari nie będę kupować, dlatego że mam dużo, mam sobie prawie wszystkie i nie chcę po prostu, o Boże. Tylko też wczoraj kupiłam i jestem z niego bardzo... Dobra, znowu nie widzę tego. Jestem bardzo dumna z tego konia, bo jest taki prześliczny. Strasznie mi się podoba.
Dobra. A więc tak, tu jest taki fajny, ja go mam. Tego też mam, zardzewiałego. I teraz tak, nie mam tego, o który jest... No kurczę, jest prześliczny, tylko jest taki dosyć żółty, ale ma przepiękną taką odmianę i no jest bardzo ładny. I jeszcze jest ten taki jaśniejszy, taki prawie biały, taki siwus. I on też jest taki prześliczny, w sensie ta odmianka tutaj jest taka słodka. I nie mam pojęcia, którego wybrać. Ale chyba się zdecyduję na tamtego, tak mi się wydaje, bo ten jest taki, kurczę, no taki trochę żółty, w sensie, no nie wiem. Nie mam pojęcia, którego wybrać. Bo ten jest naprawdę taki bardzo ładny i no kurczę, taki urzekający, a ten no z kolei ma taką śliczną odmiankę, jest taki jasny i taki... No dobra, biorę tego. Trudno. Soft Wings, Soft Smoke, a może wait, Twinkle Farm, Twinkle... Czekajcie. Może bym chciała w sumie jednoczłonowo, że tak lepiej by było. Jednoczłonowo Spark, Dusty Epic, Beard, Swamp. A czekajcie, można na... Nie, nie, czekajcie, ja muszę przelecieć tak, zobaczyć, jakie są w ogóle te takie imiona. Aha, okej. Dobra. Okej, wybaczcie, zapomniałam totalnie o spotkaniu. Ale dobra, kupimy szybko konika i... No dobra, weźmiemy już jakieś losowe Jump Candy, Sporty Unicorn. O, Sequoia, dobra, to jest fajne. Okej, i myślę, że w następnym odcinku zobaczycie złotego konia, bo ja muszę lecieć na lekcję. I no, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Taki króciutki, ale no, taka aktualizacja, więc dobra. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć i pa pa!